Czołem, czołem wszyscy oglądający ten film. Witam Was dzisiaj serdecznie. Piękne popołudnie. Pogoda taka akurat, żeby się nie przeziębić, ale jednocześnie, żeby się nie zgrzać. I dzisiaj postanowiłem wybrać się do lasu tradycyjnie na spacer, odetchnąć oraz napić się kawki, a może i zjeść nawet pysznego kisielku. Postanowiłem udowodnić sam sobie, a i przy okazji Wam pokazać, że można bushcraftować bez całego szpeju, który się ze sobą nosi w plecaku, w torbie, gdzieś tam w chlebaku. Wystarczy tylko pewien drobiazg od Pirana, mianowicie malutka kuchenka SMOL i kawka, herbatka, kisielek jest bardzo prawdopodobny i całkowicie możliwy w lesie. Wobec powyższego, żeby nie być gołosłownym, wy sobie teraz obejrzyjcie czołówkę, a ja po czołówce pokażę Wam co i jak.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa, nocka akcji łaskawa.
Jak widzieliście, podchodziłem tutaj do tej miłej, sympatycznej ławeczki absolutnie bez żadnego wyposażenia zewnętrznego, czyli nie miałem ani garba, czyli plecaka, ani torby, ani też jakiejś reklamówy z Biedry. Dzisiaj postanowiłem zrobić to w wersji light. Do przyrządzenia, a nie, właściwie kawy nie. Dzisiaj zrobimy sobie kisielek. Do przyrządzenia kisielku będzie nam potrzebny kubek, kisielek, myślę, że tyle nie będzie aż potrzeba, zrobimy sobie jeden, no może dwa. Łyżeczka, aczkolwiek możemy ją spokojnie zastąpić czymkolwiek innym, jakimś patykiem wystruganym, nie patykiem. No, woda, czyli H2O oraz coś, co był ostatnio uprzejmy Piran mi przysłać, czyli malutka, turystyczna, przenośna kuchenka SMOL. Kuchenka w tej chwili, znaczy przychodzi do nas w takim fajnym, gustownym pudełeczku. Jest metka, na metce napisane jest SMOL, mikrokuchenka składana, bardzo ładne słowo, podoba mi się, mikrokuchenka. I tak naprawdę z tego pudełka potrzebujemy tylko te parę blaszek. Jeżeli ktoś z Was ma nieco większy portfel i nie boi się go utytłać po gotowaniu, to może spokojnie taką kucheneczkę nosić sobie w portfelu. Oczywiście w pudełku ona przychodzi, mamy również instrukcję, co uwielbiam u Pirana. I w ogóle lubię wszystkie takie gadżety, które mają opisaną swoją funkcjonalność oraz jak z nich korzystać. Dlatego, że wiecie, są pewne rzeczy, które się instynktownie obsługuje, a są pewne rzeczy, które warto jednak się pouczyć. Co prawda przy obsłudze kuchenki SMOL nie wymagany jest specjalny intelekt, ani też doktorat na poziomie inżyniera z NASA, ale jednak no, warto chociaż na raz przeczytać instrukcję. Coś, czego my Polacy bardzo nie lubimy robić i robimy to tylko w ostateczności. Dodatkowo jeszcze w komplecie wraz z kucheneczką dostajemy 3 pastylki paliwa po 20-gramowego. Jest to stałe paliwo turystyczne w tabletkach, bardzo wydajne, co zresztą spróbuję za chwileczkę udowodnić. Może nie do końca mi się udać, dlatego że dzisiaj jest wietrzna pogoda i energetyka tego paliwa może nie być zachowana w pełni, wiecie, wiaterek, nie wiaterek. Ale zobaczymy, może się uda jakimś kubkiem, znaczy może czymś zastawić od wiatru. Nie wziąłem ze sobą ekranu, żeby niepotrzebnie nie zwiększać wagi ekwipunku. Kuchenka składa się dokładnie z 4 elementów, dwie ścianki, jeden przód oraz podłoga. Ma ona formę trójkąta, także nie zajmuje wiele przestrzeni nawet na stoliku. Montuje się w ten sposób. No, musimy popatrzeć, gdzie są otwory na podłogę, otwory na podłogę, a następnie na zaczepach ją tutaj sobie zmontować. Następnie włożyć podłogę jedno wycięcie, podłogę w drugie wycięcie i w tej chwili zostaje nam nic innego, jak tylko włożyć tutaj sobie ściankę przednią. Tutaj ta ścianka jest chyba jakoś tak trochę wygięta, ona nie pasuje idealnie raz, znaczy z każdej strony i trzeba ją sobie tutaj, o, w tej chwili trafiłem. Także jak widzicie, kucheneczka jest już gotowa do palenia. Następną rzeczą, którą trzeba zrobić, to jest wrzucić sobie jedną tabletkę paliwa. Piran oferuje je w wersji takiej mniejszej, też 5-gramowe, to chyba bardziej jako rozpałka. Tutaj mamy tabletkę 20-gramową, pasuje idealnie. Żeby nie marnować niepotrzebnie paliwka, lejemy sobie pół litra wody. Kubek na szczęście ma przykrywkę, więc ta wydajność energetyczna nie będzie gdzieś, ta energia nie będzie gdzieś uciekała. Ja też nie wleję pełne 500 ml z tego prostego powodu, żeby pokrywka nam potem gdzieś nie spadła. No i co? No i bierzemy się za grzanie. Kubek przygotowany, paliwo jest. Zostaje rzecz najważniejsza, czyli sprawdzimy, jak łatwo od zapalniczki paliwko się odpala. Czy wymaga to jakiejś specjalnej finezji, czy też wystarczy przyłożyć i paliwo już od razu łapie. Tu jeszcze chciałem powiedzieć, że w momencie, kiedy na przykład musimy dołożyć paliwa, wody jest więcej, albo też, wiecie, jest zimniej i to ciepło takie, znaczy ta tabletka nie daje pełnej swojej kaloryczności, to później tabletkę na miejsce wypalonej wkładamy tak. No to co? Cyk, myk, pyk. Obrócę sobie, żeby było wygodniej. Czy ona się już pali? Nie, jeszcze nie.
Tak, już się rozpaliła. Widzę, że jej powierzchnia robi się brązowa. Sprawdźmy. Jest płomień. Dobra, żeby nie marnować energii, zaczynamy grzanie. W tej chwili mamy godzinę dokładnie, a którą to już sprawdzę. Mamy 13:21 i 34 sekundy. Widzimy się za chwilę, kiedy woda zacznie się już gotować. Jak widzicie, eksperyment może nie być do końca wiarygodny, dlatego że nie wziąłem ze sobą wiatrochronu. No, nie chciało mi się go nosić i teraz pewnie poniosę tego konsekwencje. Tutaj momentami widać było, że płomień nie idzie do góry, tylko ucieka bokami, gdzieś tam zależnie jak wiatr zawieje. Dlatego też ta wydajność energetyczna kuchenki może nie być do końca taka, jakbym sobie życzył. Spróbuję zrobić taki prowizoryczny ekran z kisielków. Zobaczymy, czy się uda. No, niestety wy tego nie widzicie, ale z mojej strony widać, że w tej chwili płomienie zaczęły pełzać do góry, czyli ogrzewają kubek, nie ogrzewają powietrza. Mam nadzieję, że tego paliwa wystarczy na zagotowanie tych 500 ml wody, ale jednocześnie realistycznie przygotowuję się na to, żeby jednak paliwko dorzucić. Chociaż no, woda już się robi cieplutka, już tutaj ładnie paruje. Zobaczymy. Może się uda. Minęło już troszkę czasu, mamy 13:38, czyli jeżeli dobrze liczę, potrzebowałem jakieś 17 minut na to, żeby zagotować pół litra wrzątku. Gdybym pomyślał troszeczkę wcześniej i wziął ze sobą odrobinę folii aluminiowej i zrobił z niej przede wszystkim sobie taką podstawkę, żeby izolowała pomiędzy drewnem a samą kuchenką, to przede wszystkim od folii ciepło odbijałoby się i wracało do kubka. Po drugie, z tego kawałka folii zrobiłbym sobie jeszcze dodatkowo ekran wiatrochronny, więc wtedy też ciepło nie uciekałoby gdzieś bokami i kuchenka spokojnie dałaby swoją energetyczną <laughs> wydajność na maksa. Jako że, jak wspominałem już, wieje wiatr, więc ten płomień gdzieś uciekał, a nie chciało mi się cały czas rękami zasłaniać, czy też opakowanie kisielku od wiatru, więc pewnie dałoby się jeszcze urwać kilka minut na czasie gotowania. Też myślę, że na zużycie tego pół litra wody, znaczy na zagotowanie tego pół litra wody, nie zużycie, bo na zużycie pewnie trochę więcej. Muszę już ściągnąć, bo naprawdę mocno się gotuje. Poszło mi 3 tabletki paliwa, z tym, że z tego co widzę, tak naprawdę 2 i 1 trzecia. Ciekawe, czy będę w stanie to zdmuchnąć. Gdybym zastosował, tak jak mówię, taki ekranik ochronny z folii aluminiowej, to pewnie zmieściłbym się spokojnie w 2 tabletkach, jeszcze by zostało. Warto też izolować tą kuchenkę od gruntu, bo w tej chwili pewnie, jak znam życie, zostaną jakieś ślady, a nie, nawet nie. Na drewnie niewiele zostało, może tylko jakiś drobny ten. Zaraz ją postaram się gdzieś bezpiecznie zgasić. Zawsze warto mieć ze sobą odrobinę wody, co zresztą Piran w instrukcji gdzieś tam podaje, żeby to wszystko ładnie wyłączyć. Nie ma pstryczka, więc trzeba sobie radzić tradycyjnie. Bierzmy się wobec tego za kisielek. Ja mam tutaj jeden kubeczek przygotowany już dla szanownej małżonki. Nie może się już doczekać, także już robimy. Drugi kubeczek będzie dla mnie. A jak tylko przygotuję dla szanownej pani małżonki potrawkę, podzielę się z wami opinią na temat tejże zacnej kucheneczki. To pierwsze odpalenie kuchenki SMOL od Pirana dało mi do myślenia. Przede wszystkim mogę powiedzieć, że to, co sobie założyłem, czyli to, że jestem w stanie w terenie zagotować sobie kubeczek wody półlitrowy i napić się gorącej kawki, herbatki, zjeść sobie kisielek, nie stanowi najmniejszego problemu. Myślę, że jeżeli będziecie robili taki wypad właśnie z paliwem, który Piran dołącza, to zawsze warto mieć ze sobą te 3 pastylki paliwa. Z tego prostego powodu, że zależnie od tego, jak sobie przygotujecie miejsce na gotowanie, czy będzie odsłonięte od wiatru, czy nie, czy będzie wiało, czy nie, czy będzie ciepło, czy będzie zimno, zużyjecie tych pastylek albo 2, albo 3. Tu jeszcze bardzo mi się spodobało to, czego nie pokazałem Wam na początku i w tej chwili Wam już nie pokażę, bo nie mam paliwa. Możemy sobie ułożyć jedną pastylkę nad drugą, więc generalnie nie będziemy musieli za każdym razem, wiecie, dorzucać do pieca. Ja tylko raz musiałem tym tutaj cudownym otworkiem jedną tabletkę, tą ostatnią, dołączyć. Zresztą zostało mi jej w tej chwili jeszcze o tyle. Także nie będzie zmarnowana, na pewno wrzucimy ją do następnego gotowanka. Tu jeszcze mogę powiedzieć bardzo fajną rzecz na temat samego paliwa, nie kuchenki. Mianowicie spala się ona aż do popiołu, do proszku, więc generalnie, żeby tą kuchenkę oczyścić, robimy tylko coś takiego.
Możemy dmuchnąć i spokojnie kucheneczka nadaje się do złożenia, do schowania. Przenoszenie jej naprawdę nie jest kłopotem. Rozkładanie, składanie, jak widzieliście, to jest rzecz banalnie prosta. Ja już sobie ją teraz rozłożę ponownie. I jak gasimy, to znaczy gaszenie tego paliwa wymaga odrobiny wody, bo zdmuchnąć się tego za bardzo nie da, jak widzieliście. Więc trzeba mieć jeszcze w myślach to, żeby nigdy nie zużywać wody do końca i zawsze mieć coś tam w zapasie albo gdzieś niedaleko strumyczek. Ale proszę bardzo, polanie jej wodą spowodowało, że ostygła błyskawicznie. Dlatego też w tej chwili mogę już spokojnie ją sobie zabrać. Udało mi się przekonać samego siebie, że kuchenka SMOL od Pirana jest warta zainteresowania i warto ją mieć u siebie w zasobniku EDC wraz z dwoma, trzema tabletkami paliwa. Czy to będzie to duże, czy możecie używać więcej tego malutkiego paliwka, zależy od tego, jak bardzo dysponujecie, znaczy jaką przestrzenią w swoim zasobniku EDC dysponujecie. Ja wiem tylko tyle, że ona zostaje u mnie na stałym wyposażeniu i dorzucę sobie właśnie ją do swojego zasobnika EDC. No i w razie czego, kiedy przypili nas, nie będzie kuchenki gazowej, nie będzie kuchenki benzynowej, nie będzie kuchenki takiej na patyki, zawsze jeszcze w zasobniku znajdę 2-3 tabletki paliwa i będę mógł sobie zagotować, no niekoniecznie pół litra, czasami tam kubeczek herbaty czy około 200 ml wody i się jej w sytuacji takiej, wiecie, relaksującej napić. Myślę, że czas palenia dość długi, powyżej kwadransa na tych tabletkach. Nie pretenduję ją, wiecie, na większe wypady, na zasadzie, że potrzebujecie dziecku zagotować wodę na zupkę chińską sobie i kolegom i tak dalej. Ale tak jak mówię, na spokojny wypad do lasu, taki, wiecie, relaksujący, rozleniwiający i tak dalej, ta kuchenka nadaje się najlepiej. Czas kończyć filmik. Dziękuję Wam serdecznie za poświęcony czas i do następnego razu. Ahoj!